Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Last Day on Earth. Dobra, dzisiaj sobie polecimy do rozbitego samolotu. Zobaczymy, co możemy w nim ciekawego znaleźć. Oczywiście nie mam co się ubrać, ale mu tak, dobra, zjemy sobie pierw i napijemy się. <clears throat> Do napełniania to. Właśnie, jak ja mam to zrobić? Tą tkaninę. Czy ona jest... Właśnie miałem to sobie zobaczyć wcześniej. Tutaj to... Nie, tutaj to tu mam sztabki. Dobra, widzicie? Dwie się mi zrobiły. Poczekajcie. Teraz lecimy. Co tu mam? Tu mam mięsko. To się przyda. Tutaj deski. To nie. Właśnie nie mam co się ubrać, o to chodzi. Ogólnie atak miałem. Ale nic mi się nie stało. Nic mi... Nie mam jakichś dużo zniszczeń. Widzę, tylko jedną ścianę mi zniszczyli. Na szczęście. Dobra, poczekajcie, tylko sobie zobaczę. Tutaj. No nic nie zrobiłem, musimy chyba ponieść. Tutaj będzie. Nie, tu są kamienie. No dobra. Tu, tu, tu. Tu będziemy mogli to chyba tą tkaninę robić. Lina, dobra. Mamy tutaj, dobra. Teraz dopiero sobie zacząłem dla pieska. Czyli dobra, musimy sobie teraz level bić, bo no bez poziomu na razie nie mamy co wbijać, o to chodzi. Co mi jest tam potrzebne? Trochę tak na golasa to tak lipa troszkę iść, bo szybko mogą mnie załatwić. Tu free to sobie potem wezmę. <clears throat> Tego tak na razie nie mogę zrobić. Dobra, i tak idziemy do rzutu. To tam chyba broń mi nie jest potrzebna. Jedzenie na pewno, wodę, bandaże. To co możemy na razie odłożyć. Jedzonko mamy, to mamy, to możemy sobie zostakować. Broń niech się przyda. Niech wezmę, znaczy ze sobą, bo może się przydać. Dobra. Możemy iść. O, noc się akurat zrobiła, niedobrze. Ale patrzcie, biega ten piesek tutaj. A to jest ten, co znalazłem go? Czyżby?
<clears throat> Nie, bo tamten był w pudełku, to nie. Dobra, lecimy do tego samolotu. Zobaczymy, co pierwszy raz idę tam w tej grze. W ogóle ciekawe, czy tam będą przeciwnicy. Patrzcie, za 24 godziny znowu mnie będą atakować. Może mi się uda nagrać. Zobaczymy. W sumie 24 godziny to będzie ta sama godzina co teraz. Także może się uda. Zobaczymy, ile mi się tam przy samolocie zejdzie, bo jeszcze chciałbym to miejsce odwiedzić. Tutaj byliśmy. Co Kowalski nas grubasek gonił. Mam nadzieję, że później jak tam pójdę, to też na niego trafię, ale już go zabiję. Jego kolegę tego. Zapomniałem, jak on ma. Jak on tam się zwie. Dobra. Mamy tutaj. Nie, tutaj nie będzie przeciwników. Będzie bardzo... W sumie to też... Po co ja to brałem? Dobra, co weźmiemy, to weźmiemy. Ciekawe, na pewno dużo będzie... Patrzcie, mamy. Także może nie będzie tak źle. To jest, co to jest? Karta. Do bunkru. Dobra, wojskowego bunkru Romeo, tak? Bunkier Alfa, to wiem, ale... Zobaczcie, spodenki są. Może cały komplet znajdziemy, tylko szkoda, że zużyty, już mogliby dać całego. Chyba że jest bardzo wydajny. No wydajny, tak? Wytrzymały to. To może dlatego. O, tu takie spalone zwłoki. Patrzcie, mamy to. Mamy ten materiał. Dobra, bierzemy wszystko. Mamy złotą sztabkę. Ciekawe ile ona... Dwie. Ciekawe ile ona jest warta. No dobra, coraz lepiej mi się tu zapowiada. W ogóle nie wiem, co tutaj dodać do umiejętności. Na razie może sobie to... Na początku może to nie będzie aż takie... Budowa. Aha. A to już miałem, że mogę. To po co mi to teraz wyskoczyło? Bez sensu. Dobra, będziemy mogli zrobić. Najważniejsze... O, zegarek złoty? Nie wiem, biorę. Czy to po... Co ja mogę z tym zrobić, to nie wiem, ale... Z czasem się dowiem. Jakby ogarnę to jak Westland. Westland to już tam wszystko mniej więcej wiem. Jak ogarnę to jak właśnie ten Westland, to będzie dobrze. Dobra, nie wiem, telefonu chyba... Dobra, na razie weźmy, póki mam miejsce. Nie wiem, czy on będzie mi potrzebny. Chyba na logikę chyba raczej nie, no bo co ja mogę z nim zrobić? Dobra, tu mamy kolejne. Znowu głodny. Co chwilę głodny jest. Tutaj jest bardziej mu się o, patrzcie, mam. Szybciej mu się chce jeść niż w tej Westland. Co ogrywam.
Dobra. Ogólnie patrzcie, jak wyglądam teraz. Fajne, wojskowe takie. Szkoda, że trochę zniszczona, ale zawsze coś. Fajnie, jak będę mógł już tar sam robić. Kraftować normalnie. Już chyba tu wszystko. Tu nic. O nie, tu ile jest tego. Ja na raz tego nie zabiorę. Czekajcie, jeszcze to zobaczę. Patrzcie, ile tego. Patrzcie. Jeszcze tu przejdę szybko. Ogólnie tak wszystko chcę nagrywać, gdzie idę, co odwiedzam, żeby było. Ktoś jak będzie od nowa sobie zaczynał, to też będzie miał mniej więcej jakiś tam podgląd, tak? Dobra, zobaczmy, ale tu jest dużo tego, ja tego nie zestakuję. Chyba że to będzie wszystko praktycznie, o zobaczcie. Jakoś to mogę, woda, no przyda się. A telefon mogę? A, telefonu mogę, dobra też. Dobra. Myślę, że nie będę tak, co to? Tak wszystkiego brać też. Chyba że pójdę i wrócę się i znowu to zabiorę. Mamy beer. Piwko, piwko. Mamy kolejną sztabkę, fajnie. Poczekajcie, sobie bandaż. Zawsze się przyda, pamiętajcie. Na początku trzeba wszystko zbierać i... No bo potem może zabraknąć i... Ej, piwo można... A to nie jest to energię, co daje? Bo jeszcze tamto mam nie wykorzystałem, wiecie? A nie, to jest energię. To piwo sobie pijemy, może to do picia nam dojdzie. O nie, siku mu się chce. Trzeba się wysikać. No, po piwko to ta. Dobra. Cenzura. No i chłopak wysika się. <laughs> Nawet takie coś tu jest. No nie wierzę. Nasikał na trawę, ty. Ty niedobrzelcu. <laughs> Dobra. Taśmy, no mega potrzebne, bo trzeba ukończyć motocykl, żeby jeździć. I coś tam jeszcze, jakiś ten stół, tak? Już nie pamiętam. Dobra, widzę, że na razie wszystko jest to samo. Sobie stakujemy fajnie. Patrzcie, pistolet nawet mam gnata jakiego. A buty? Które lepsze? Naprawdę, na pewno tamte... Dobra, te biorę. Ej, tego gnata ja muszę. Kurczę, za to za... Ojejku. Dobra, zjedzmy se to. Sobie to znaczy. Weźmy znowu bandaż. Dobra, te buty na razie zostawię, bo tak są zniszczone. Ale pistolet, ja nie będę z niego strzelał na razie. To pusta, telefon. No nie wiem, czy te telefony mam tak stakować. Tu mam część, to muszę wziąć. Kurczę, za co to wymienić? Czekaj. Co mam w drugiej ręce? A, bandaż.
Ojejku, jejku, jejku, jejku. Wiecie co, ja mu na razie te telefony zostawię, bo ja na pewno ta część mi jest bardziej potrzebna. Dopiero jedna się trafiła. <clears throat> Bo ten telefon to myślę, że chyba do niczego nie będzie mi potrzebny. Mamy dużo apteczkę. Zegarek, dobra, czekajcie. Ja chyba pójdę, to zaniosę i tu przyjdę jeszcze. Szkoda to zostawiać, naprawdę. Czekaj, apteczkę. Ciekawe, czy nie usunie mi się to. Nie wiem, czy ten zegarek on coś daje? Nie, no nie usunie mi się to przecież. Jak to może mi się usunąć? W sumie co ja tu zostawiłem? Dlaczego nie chcesz mi tego, kolego? Zegarek. Niby złoty, no to takie, wiecie, świeci się fajnie. Ale nie mam co zamienić. Fajnie, że tyle tej wody znajduję. Mamy kolejny zegarek, mamy łom. Nie, dobra, ja sobie pójdę to i przyjdę, to zabiorę. No, trzeba wszystko zabrać. Czekajcie, gnata biorę. Dobra, jeszcze to utworzymy. Już chyba nie będziemy tamtego miejsca chyba, że odwiedzimy i... Dobra, jest kolejny zegarek. Odwiedzimy jeszcze tamto miejsce, mniej więcej tak pokażę, co tam jest. Mamy tasaka, dobra. Wiecie co? Ja idę szybko to zaniosę. Troszkę punktów, trochę energii stracę, ale... Patrzcie, za 9 zł, jak kuszą, mamy 50 końców, maczetę i cały military... A nie! Sorry, sorry. Mamy 50 końców, maczetę i plecak, gdzie będziemy mogli więcej nosić. Kusząca. A czy u nich to w sklepie jest, czy... No. Poczekajcie, best. Aha, czyli to tak samo wyskakuje czasem. Widzicie. Ale oferta. Oferta, 50 końców, maczeta, plecak. Zależy, jak ten plecak się robi, wiecie? Czemu nie mogę przejść? No, przez tamto. Zobaczymy, zobaczymy. Może to ogarnę. Mamy kolejne coś. Event jakiś. Jaki event? Gdzie to jest?
Tutaj coś mamy. Dobra, wiecie co? Zróbmy tak, bo mi energia... To już nie będę szedł tutaj do tych kamieniołomów. Pójdźmy szybko na Hawirę. Pójdziemy po tamte rzeczy i pójdziemy tutaj. Bo dopiero to się pokazało. Może być coś naprawdę godnego. Ten plecak też by mi się przydał w sumie, ale nie chcę na chwilę obecną wydawać pieniążków na to. Niby 10 zł niedużo, ale na razie... No nie wiem, może mi się jeszcze raz to pokaże, może skorzystam, bo plecak by się przydał. Poczekajcie, dobra, idziemy. Fajnie, fajnie ubrany. Mega kozaczek teraz. Dobra, weźmy sobie to ładnie tak teraz. Może powkładajmy to w sumie już. Bo i tak muszę, i tak. <clears throat> Powkładajmy, jasne. No jest trochę zbierania, no ale wiadomo, będzie się odwiedzało. Tu mamy jeszcze 5, będzie zaraz. Będzie się odwiedzało te miejsca, to się szybko to zrobi. Moim zdaniem. Dobra, poczekajcie. Taśma. Pięknie. Dobra, na razie nie mam co wkładać. Tylko czekajcie, ja sobie skraftuję. W końcu to. Nie, shower, to. Do napełnienia wody. A nie, metale wszystkie oddałem. Dobra, to zaraz sobie uzbieram. Pistolet zostawiamy. Sztabki. Mięsko, wodę zostawiamy. Apteczkę też by można było zostawić. O, poczekajcie, to można zestakować. Zaraz skrzynię muszę sobie jeszcze ogarnąć jedną. Czego? Szkoda, że muszę mieć to w ręku, żeby to zrobić skrzynię. W Wasteland jest fajnie, bo nie muszę tego mieć. Wystarczy, że mam w ekwipunku. Trochę takie utrudnione, trochę takie źle, bo nie wiesz, co masz, a musisz patrzeć po każdych skrzynach. Jakbyś miał tych skrzyń dużo, to musisz patrzeć. Bez sensu. Gdzie ja to mogę postawić? Dobra, na razie niech sobie tu. Potem chyba można przenieść, co nie? Można. Tu? A nie można. Można usunąć. Czemu nie da się? A czekaj, a, bo to. A, będzie można. Dobra. Otwieramy <coughs> i chowamy sobie to, co niepotrzebne na razie. Jedzonko. A, i karta. Dobra. Lecimy szybko, nie ma co przedłużać. Lecimy tam jeszcze, zabrać tą resztę i na ten event. Ciekawe, co tam.
Przez godzinę to jakieś może rzeczy do zabrania, bo przez godzinę co zrobisz na evencie? Nic. Mamy następny. Co to się dzieje? Czy to o jednym? Nie, no to chyba o to chodziło, bo to jakby rzut się pokazał, ale to co to jest? Mogę tam iść. Watchtower. A, zobaczcie, ja mam na zielono, ja mam tu misję ogólnie. Bo ja gdzieś to czytałem. Watchtower. A to co to jest? Tak, a. Aha, dostaje się za ale co 9000 jakichś tych? Climb. Tu mamy coś do zabrania, możemy zabrać. Nie mogę? Aha, trzeba mieć 4 punktów. Dobra, lecimy. Patrzcie, ja mam tutaj właśnie misję, na zielono jest... Ale dobra, lecimy tutaj, gdzie miałem. Gdzieś czytałem, że mam właśnie misję, ale nie mogę sobie przypomnieć. Właśnie Watchtower. O tak, o to, o to. Ale dobra. Spokojnie, spokojnie. Muszę odblokować to miejsce. Spokojnie. Może od razu odblokujemy? Tylko jeszcze na ten event się uda. No kurczę, ciekawie, ciekawie się zaczyna. Jest co robić. Dobra, zabieramy. Tu chyba wszystko zebrałem. Tam dalej. A tu? Tu też. Tutaj. Tu też. Tam dalej gdzieś to było. Tutaj. Bierzemy tasek, tasek, przyda się. Łom też. Mimo że trochę uszkodzony. Mamy trzy zegarki. Ciekawe, co za te zegarki mogę. Nie wiem, jak możecie napiszcie w komentarzu, co ja mogę za te zegarki zhandlować, czy co? Może do miasta? Trzeba wszystko zabierać. No. Dobra, to chyba już wszystko było. Tak, dobra. Jeszcze zobaczę. <clears throat> Dobra. Wypijemy sobie teraz energię, żeby dostać się jeszcze na ten event. Trzeba to skorzystać. USA, dobra. USA, US. Mamy 100 energii chyba powinniśmy mieć w sumie. Co tu jest? O, zombiak. Siema.
Co ty tu robisz? O, teraz plecak nie wyskoczył, ten oferta. Czasem będzie tak wyskakiwać, wiecie? W Wasteland też tak było. Dobra, mamy... A nie mamy pełnej energii. No ale tu chyba dojdziemy. Dojdziemy, dobra, na styk. To sobie w następnym odcinku w następnym odcinku sobie to odblokujemy. Zobaczymy, co tam się znajduje i pójdziemy tutaj na te kamieniołomy. Na zielony obszar. Chcę wam wszystko pokazywać. Tutaj jakieś są te siedziby. Co to jest? Wioski. Tu jest ten bunkier właśnie. Zaraz zobaczymy. Bunkier Alfa. Tu patrzcie, coś jest. Ale tu już nie odblokowane. I tu jest ten bunkier. A nie, brawo. Czyli to ta karta była, tak? Nie, Romeo, coś tam Romeo czy coś? Aha, i tu patrzcie, mam jeszcze Watchtower. Czyli te dwa miejsca sobie odwiedzimy chyba. Na następnym odcinku. Tutaj jakieś drzewa są. Skok, dobra. Wchodzimy. Ale to chyba nie powinno być przeciwników. Ale zawsze już będę wiedział, co tu... A może... Nie, coś jest. Nie, to jest kupiec normalnie. Patrzcie, ja piwo wypiłem. Boże, mam 10 chyba tego mam, ale piwo wypiłem. No ale skąd miałem wiedzieć, co to jest? Broń, paczka broni. O nie, ale dobra, godzinę, nie zdążę, nie znajdę piwa. Ale czy to jest... Czy to jest... Warto taką paczkę wziąć? Bo też może lipa wyskoczyć. Znaczy lipa, że bida. No nie wiem, spróbuję przez godzinę znaleźć sobie jeszcze te piwo. Ale nie wiem, zobaczę. Dobra, to nic nie ma, to czyli to jest kupiec. Czyli to takie coś się pokazuje, można coś u niego fajnego być może nabyć. No ale już jestem ciekaw, pójdziemy gdzieś tam na czerwoną, nawet pomarańczową, to już będzie więcej zombiaków i lepsi. No dobra, czyli nie odblokujemy sobie już tego miejsca. A, tu jest, patrzcie, bunkier alfa. Ej, blisko mnie nawet. Ale jeszcze jeden gdzieś był, powinien być bunkier, poczekajcie. No, nie ma. A, jest tu. Charlie. Powiem, kiedyś oglądałem filmiki, jeszcze jak grał... Kto tam grał? Farel chyba nagrywał. Ale dawno, dawno temu. To chyba tylko bunkier alfa był. Tak mi się wydaje w sumie. No dobra, tu się nie udamy, niestety. Brakuje nam. Także myślę, że sobie pomału tu dojdziemy. Do chałupki.
No i co? I myślę, że to będzie tyle. Taki, no nie wiem, czy dla kogoś nudny. Dla mnie ciekawy, bo sobie odkrywam, tak? Poznaję co, gdzie, co jest. A, tu mieliśmy rzut, ale to i tak bym się nie dostał chyba. Nie, raczej nie. Szkoda. Szkoda, szkoda, szkoda. 17 minut. Ciekawe, ile by mi się energii. Ale to nie. Bez szans, bo to jest tutaj 10. Za 25 monet. Nie, dobra. Ten rzut jest co chwilę pewnie. Ale warto. Na rzucie może być dużo, dużo fajnych itemów. No dobra, to także pomału sobie kończę, sobie tu dojdzie. Te zombiaki, mam nadzieję, że mi się uda nagrać, jak mnie zaatakują, bo jestem ciekaw, jak to wygląda. No i co? Mam nadzieję, że chociaż podobał się odcinek i widzimy się w kolejnym odcinku. Standardowo. No i co? Zostawcie łapeczkę i subika. Dzięki, trzymajcie się. Cześć.